Na terenie powiatu płońskiego w ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy odnotowaliśmy sto wypadków i aż dwadzieścia cztery ofiary śmiertelne. Taka ilość tragedii na naszych drogach wymusza jakieś działania. Jeżeli nie wystarczają apele, nie wystarcza policyjna represja, płońscy policjanci postanowili w dniu dzisiejszym, czyli w dniu, który poprzedza Święto Zmarłych i jest dniem refleksji i zadumy, zorganizować wystawę. Taką niespecyficzną wystawę połączoną z instalacją przestrzenną, połączoną z happeningiem młodzieży, która również nie godzi się na taką bezsensowną śmierć na drogach. Często jest to wynik brawury kierowców, bezmyślności. Czasami są to skutki spożywania alkoholu. Te wszystkie obrazy, zdjęcia, które tu widzimy, to są zdarzenia, tragiczne zdarzenia z terenu powiatu płońskiego. Być może taka forma unaoczni kierowcom dramaty, które stoją za tymi zdarzeniami drogowymi. Być może skłoni do refleksji, że bezpieczeństwo leży w naszych rękach. Jest to wystawa wkomponowana również w akcję Znicz. Od piątku na drogach obserwujemy większą ilość patroli policyjnych. Wokół cmentarzy jest większa ilość policjantów, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo. Każdy z nas powinien sprawdzić stan techniczny pojazdu. Jeżeli jest to długa trasa, pokonywać tą trasę etapami. No i oczywiście nie jeździć na dwóch gazach i jeździć ostrożnie, wolno, z rozsądkiem. Życie mamy tylko jedno, a śmierć na drodze jest śmiercią bez sensu. W trakcie naszej wystawy Rozdajemy również ulotki dla kierujących. Ulotka nosi ten sam tytuł co wystawa, Śmierci nie wyprzedzisz. Również zawiera zdjęcia z najtragiczniejszych zdarzeń powiatu płońskiego. Na drugiej stronie ulotki znajdujemy adres naszej komendy, telefony alarmowe. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej konieczności, żeby osoby, które zwiedzają naszą wystawę, korzystały, ale na wszelki wypadek warto mieć taki telefon.
No, wrażenie okropne. Tragedia. Ale żeby to dotarło do, do wszystkich uczestników drogi. Ale tu patrząc po, po obecności tych, którzy tu zatrzymują się, to widocznie nie robi tego wrażenia dużego, bo nie ma obecnej. Ta pogoda piękna mogłaby przyciągnąć się, żeby tu popatrzeć. Bo stan dróg mamy jaki mamy, ale, ale przede wszystkim rozwaga. Patrząc na te zdjęcia, to jest okropny obrazek. To co, co się dzieje z pięknym samochodem, a kupka złomu, no i ofiary śmiertelne leżące, czy jakieś trzewiki spadające z nóg, to jest tragedia.
Na terenie naszego powiatu odnotowaliśmy dwa przypadki osób, które no, wsiadły za kierownicę pod wpływem alkoholu i jedną kolizję. Takie wyniki można uznać za dość bezpieczne. Nie mieliśmy żadnego wypadku, nie było żadnego poważnego zdarzenia drogowego. No i to już należy uznać za sukces.
Znajdujemy się na Krajowej Siódemce, gdzie pierwszego listopada przy okazji Dnia Wszystkich Świętych policja organizuje akcję Znicz. Chcieliśmy porozmawiać z policjantami, jednak co chwilę musimy przerywać, ponieważ jak widać mają oni dużo pracy.
No, w dniu dzisiejszym mamy dosyć spore natężenie ruchów, szczególnie w kierunku Warszawy, tak jak sam pan zauważył, na trasie K siedem jest duże natężenie. A przyczynami tutaj niestosowania się przez kierujących to jest przede wszystkim prędkość, znaki, sygnały drogowe, przejazd skrzyżowania na czerwonym świetle. To są najczęstsze dzisiaj przyczyny popełnienia wykroczeń przez kierujących, prawda? No i alkohol.
Panowie, nie pijemy, jak pijemy, nie wsiadamy za kółko, to jest podstawa.